Tą decyzję, a ja przedstawię radnym już podjętą decyzję, waszą. To będzie wasza decyzja, a nie moja. Nie ja będę wam narzucał. Ja po prostu przedstawię wam, radnym, to, co podjęli radni w gminach i to, co zadecydowali wójtowie. Panie starosto, jestem głęboko przekonany, że w takim przypadku by się pan dogadał. Czy nie można iść w ten sposób i to będzie decyzja nie narzucona z góry, bo oni teraz powiedzą panu wszystkie rady, albo przynajmniej większość, powiedzą, że nie, my się nie zgadzamy. Bo oni po prostu powiedzą, że oni nie są małymi chłopcami i jeżeli się ich nie traktuje po partnersku, to oni po prostu pokażą, że oni mają siłę. To jest normalna zasada. Każdy by z nas, którzy tu siedzą, tak zrobił. Naprawdę, ja pana proszę, bo ten powiat w tej chwili, panie starosto, czy pan widzi, że jeżeli by była sytuacja w szpitalu taka, jaka była kilka lat temu, jak pan obejmował stanowisko starosty, to widzi pan, że pan by nie mógł poręczyć kredytów szpitalowi? Bo pan nie ma możliwości finansowych. Bo RIO nie wyrazi zgody. Panie starosto, w tej chwili sytuacja jest naprawdę tak trudna, że jeżeli pan, oczywiście pan może teraz przeforsować to, ja nie mówię, że nie, proszę bardzo. Tylko że pan zobaczy, czym to grozi. Kolejna sprawa sądowa. Kolejne odsetki ustawowe od 25 stycznia, bo przyszły pieniądze 25 stycznia. Kolejne odsetki, koszty opłaty sądowej. Kolejne koszty zastępstwa procesowego. I będzie następna sprawa w sądzie. No po co nam to? No panie starosto, po co nam to, po co w to brnąć? No po co w to brnąć?
Nie będzie żadnej sprawy, kolego.
No daj Boże, no panie starosto. Tylko że pan na poprzedniej sesji też mówił. Pan na poprzedniej sesji mówił, że z wójtami wszystko jest podjęte. Jak ja się zapytałem wójta, który był obecny, nie wiem, czy to jakiś wójt jest, a jest jeszcze teraz, jeszcze wójt, to się okazało, że nie ma takiej decyzji. Że wszystko zostawione jest po prostu w gestii rad. No i teraz też pan twierdzi po prostu, że nie będzie takiej sytuacji. Ja nie wiem, czy nie będzie. Panie starosto, nie wiem, bo mówię panu, że dla zasady podejmą niektórzy taką decyzję. Bo skoro się ich nie traktuje jako partnerów, to oni pokażą, że jednak oni po prostu mają swoje zdanie i swoje przełożenie.
Niech pan policzy swoje koszty, które pan zostawił.
Panie starosto, no póki co to ja nagany nie dostałem za nic, a pan dostał.
No, w porządku.
I wie pan, no i w gminie póki co to sytuacja finansowa jest bardzo dobra. A w starostwie pan zobaczy, co się dzieje. No pan, widzi pan, pan na takiej zasadzie, jak ja panu mówię, pokazuję panu błędy, jakie są, a ta pan mówi, a u was murzynów biją, no. No to jest takie podejście, widzi pan, w pana Chęciński, który twierdził, nakręcił samych swoich i taką zaściankowość ludzi, to u panu jak w soczewce się wszystko to kumuluje. Bo widzi pan, Chęciński pokazał, tak, że jak jechał Kargul do sądu, to babcia dała, mówi, sąd sądem, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie. I pan to samo robi teraz z dziećmi z Mostowa, teraz z samochodami strażackimi. Taka sama sytuacja była z Brodowskim. Jak Kargul mówił do, Pawlak mówił do Kargula, my to z sąsiadem Nowopolskę budowali.
A jak Kargul powiedział, miał inne zdanie, to mówi Kargul głupi, w górze do nieba, głupi jak trzeba. To samo z Prudowskim. Najpierw pan go chwalił, mówił, jaki to jest dobry menadżer, wręcz go prawie pan błogosławił i no, traktował jak Boga, a później powiedział, że on się na niczym nie zna, że ma wszystkie dane, które...
Kolego, ale ja naprawdę proszę, do rzeczy, to w sprawie tej uchwały.
I to są wszystkie dane. To są przykłady błędów, które zostały popełnione, koleżanko. To są przykłady błędów, które zostały popełnione, które teraz skutkują. I musimy o tym mówić. O tym mówić i musimy pokazywać te błędy. Bo to w tym momencie grozi zachwianiem. Już na tamtej sesji było wniosek o to, żeby zrobić, skonsolidować kredyt i znaczy trzy kredyty w jeden i żeby zbić z trzyletnim okresem karencji. Czyli po mnie choćby potop, ja tutaj jakoś tam sobie
Nie wzięła się znikąd. O problemach z projektem w kuluarach wiadomo było już co najmniej od roku. Ja nieraz pytałem, co dzieje się z tym projektem. No, tak szczerze muszę powiedzieć, że praktycznie na sesji żadnej odpowiedzi nie otrzymałem. Gdyby problemy były rozwiązywane na bieżąco, na pewno do tej sytuacji by nie doszło. To nie może być tak, że 25 stycznia otrzymujemy określone pieniądze dotyczące tego projektu i one są. 29 była sesja, 3 dni przed sesją była komisja budżetowa i my na ten temat nie dyskutujemy. 29 w przerwie sesji robimy komisję budżetową dotyczącą tych środków, które wpłynęły 25 stycznia. Czy jest to sytuacja normalna? Gdybyśmy normalnie załatwiali te problemy, to dzisiaj nie bylibyśmy na przerwanej sesji i nie skakalibyśmy sobie do oczu. Także jest mój apel i serdeczna prośba do zarządu. Po pierwsze, rozwiązywać problemy na bieżąco. No i proszę Państwa, musi być jakaś informacja, przekazywanie problemów Radzie, no bo po co my tutaj jesteśmy?